Okidoki.
Doki, doki.
Olejarka.
Ja mam czystą lufę. Reduta. Coś tam chyba też strzelał. Oj, wybuchło aż coś. Reduta? Albo Arsenał, bo Fort raczej bardzo za bardzo z lewej. Kartka. No to Fort.
Port, gówno, wort.
Tak. Jeszcze młyny dość blisko.
Jednorazówka chcę. Adrenalina. O, idę po wskazówkę od krokodyla.
A to coś strzelał w tle.
No 120 gdzieś. W stronę więzienia.
No, coś takiego.
I tu. A nie, nie tędy. Tutaj trzeba otwierać. Tędy lepiej.
Chyba boss tu już jest.
Tak, czerwono. Taki.
Słyszałem ich tam.
Jest gracz, tam biegają.
Tam, czyli gdzie?
No zaznaczył.
Ta, tam na wprost.
No właśnie nie wiem, jak zaznaczyć na wprost tutaj.
Tak, był.
Pobiegł w lewo.
Tak. Tu jest.
Ktoś tam strzela.
Dwóch tam jest.
Dostał raz. Masz ammo.
Potrzebuję.
Dobra, strzelał, z chęcią podszedł bliżej do nich. Chyba że do bossa walnąć mu czepnę.
To idź.
A oni jeszcze u bossa nawet nie byli.
Tu jest koleś. Leży jeden. Słucham.
Ja jestem na górze, jak coś.
Dobra, idę dowalić bossa.
Tu leży trup. Ze 150 ktoś biegnie. Jak wejdą, to zginą.
Ja jestem nad tobą, Wadi, jak coś.
Dobra, dobra. No słyszysz ich, nie?
No właśnie coś, ktoś w pierdol dostaje od czegoś.
Chodzicie do środka?
Nie.
Nie.
Co?
Odpalaj.
Nie.
Czekaj, tu gościa mam. No. Kurwa! Oj, nie weszliście i chuj dostałem, kurwa. Paninga miała, mimo że to jest tak kurwa niecelna. Ja pierdolę. Na moim ciele i... Na górze jest.
Dostałem właśnie od niego.
Odejdź, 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 bo ja chcę go podpalić. A gdzie był?
Na prawo Wadi ktoś tam strzelał. Granat masz, Wadi za tobą teraz masz gościa chyba.
Podpalić.
On tam na górze gdzieś był.
Dobra. Uwaga. Może Wadi tu po cichu. Tu był koleś.
Wiesio? Z lewej gdzieś biegnie z 15. Czy na górze, czy na dole?
Na górze. Na górze jest Wadi, tam gdzie był wcześniej.
Może wejść do nas do środka w sumie.
Dobra, to idę do was. Ja wbijam na górę, mam snajperkę, będę celował.
Ja przeładuję.
Jest na górze koleś. Chodzi mostem chyba.
Jest, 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 góra, góra, most.
Ja mam tą szmatę, nic nie
Podpalił most.
Tutaj wbiegł ktoś, tylko nie widziałem przez szmatę, kto biega.
Tu ktoś biega górą. Zgasł ogień na górze.
Tu jest.
Widzę chuja.
Padł. Dobra.
Boże, ktoś tu jest chyba jeszcze.
Podpalam go, tak, rzucę jeszcze.
Jest na górze, na moście, gościu.
Podpalam.
Dwóch jest na górze, dwóch na górze.
Nie wiele zginę. Padnie.
Pilno, ja też wchodzę.
Mam dwóch.
Kurwa, ja nikogo nie widzę nawet.
<laughs> Jeszcze gdzieś ktoś jest.
Jeden tam z daleka strzelał.
Wziął chyba, zgasił tego, co ja podpaliłem przy drzwiach. No na dół teraz trzeba było zejść. Kurde.
Podniosłeś mnie i padłem, nie? Tam gościu stoi za mostem gościu stoi.
Kurwa, podniosłem cię dawno.
Idę po ten.
No ja też najpierw pójdę.
Tu gdzieś na 60 słyszę, że biega. Tak. Czy góra, czy dół?
On mnie z góry ściągnął. Tutaj uważaj. Bo on Wadi tu gdzieś mnie przez ten most zestrzelił. Z tego mostu. Tam są skrzynki po drugiej stronie, tam chyba siedział.
Słyszę go cały czas tam. Czekaj, ja sprawdzę, czy to. O kurde, o kurde. Dwóch jest na 15, 30, jeden 10 na 105.
Kurwa!
Tam go widziałem przez chwilę.
Jest.
Mam go. Jeszcze dwóch. Kurde, co to było?
Granat jakaś bomba, nie wiem.
Ale tak nagle, nie?
Tak z dupy, no.
Padł.
Padł?
Ja szukam apteczki na szybko. No bardzo szybko.
Coś tu jeszcze jest.
Mam perka. Odporność, idealnie. Dobra, kij, to się leczę tak na szybko. Trzymaj tam Czita.
Ej!
To jest.
Dwóch tam jest.
No, kurwa, trafiłem gościa, co on? Jak wstawał, to normalnie dostał celownikiem, kurwa, miał na ciele. Aha, oczywiście, kurwa, nie?
Góra.
Jak ja go, kurwa, trafię, to nie padnie, ale...
I ucieka od razu.
No ja jestem w ogóle skryty, nie wiem, jak on mnie trafił.
Koleś jest, tak, cały czas jest.
Tam jest dwóch jak coś, nie?
Tam gdzieś.
Lata chyba żuczkiem.
Padł.
Ale to ten co leżał, tak? Czy co?
Jeszcze jeden tam jest. Tak, ten co leżał wcześniej, no.
O.
Tam kurwa, tam jest dwóch jeszcze.
O. Trzymaj, Czita.
No, z chęcią rzucił tam kurwa coś.
Czy... Tam. Trzymaj, wytrzymaj.
Kurwa mać.
O, wychyl się. Raz oberwał, tam gdzieś biegł.
On tam jest dalej. A, dostał.
Drugi gdzieś tu. O nie, wiesz, kurde, wie, że tu jestem. <laughs> Przeładowuję.
O, kurwa mać.
Chowaj się, czy też żeś nie zginął. Dobra, czekaj, sprawdzę. Nadal tam jest dwóch. Tu jest gdzieś jeden.
Kurwa mać.
Chowam się. Ostatnia apteczka moja.
Zaraz, właśnie, zaraz mi się skończą też.
Trzeba zaczekać chyba po prostu na nich i tyle. Jeżeli ja tu jestem, więc raczej pójdę. No serio? Padł. Patrzę. Jeden został. Na 45 ode mnie. Kurde, spadłem.
Podniosłem się.
Oh my god.
Ja mam snajperkę jak coś, nie? Tam sobie możecie wziąć ode mnie.
Nie można od ciebie brać.
Aha.
Czekam. Nie wierzę, ginę.
No ryzykownie.
Wiem, no mało mam też życia. Czy tu się...
To jest nad tobą, uważaj.
Słyszę.
Nie ma go.
Pięknie.
A, dostał ładnie.
Patrzę.
Sprawdzam.
Czysto.
Czysto.
Czasami trzeba ryzykownie.
Dobra, biorę moją strzelbę.
Oj. Kurde.
Co, aligatora też robimy?
Można, chyba.
Nie chcę mi się. Tak? Robimy?
A no i tak pewnie już nikogo nie ma tutaj, nie? Tej pory już by zrobili.
No, w sumie.
Zombie. Tu jest jeszcze ammo.
A podpaliłem gościa.
No widziałem. Dobra, to co? My mamy. Ja sobie zebrałem. Nie wiem, czy jeszcze... A nie, w sumie jeszcze w środku są goście, to wezmę.
O, ja też.
Mam 3 sekundy, to wolę mieć full. To jest apteczka. Tutaj, gdzie oni leżą? Właśnie. Jeden jest podpalony na dole, ale nie wiem, czy się spalił, czy nie.
Jeden leżał
Ammo.
tutaj.
No tu w środku jest, tu na przykład. W ogóle nikogo nie przeszukiwałem tutaj. Dobra, biorę ostatniego i można spadać. 5, ładnie.
Dobra, to gdzie idziemy?
No najpierw to trzeba iść poszukać. Chyba tylko Guzio nie ma, więc on będzie musiał mówić, gdzie biec.
Dobra.
Musisz biegać i szukać wskazówek, takie, nie wiem, załamanie obrazu niebieskie jakby, wiesz, o co chodzi. My tego nie możemy niestety zobaczyć teraz.
To możemy, ale wtedy używamy też.
Ten egzorcyzm na razie patrzę. Tutaj te pioruny takie co napieprzają, nie?
No to nasze to było.
No to my. To my. Jak podniesiemy, to wtedy ten... A ty musisz patrzeć na E, gdzie widzisz takie załamanie światła jakby, takie wiesz, niebieskie. Jak nie widzisz, to trzeba biec cały czas wodą.
No niebieskie.
I gdzieś koło wody to jest.
No okej, no bo właśnie w tej chwili nic nie widzę, nie?
To biegniemy i wodą, może gdzieś tu będzie. To mogą być też podniesione, więc ich nie zobaczyć, będzie trzeba po prostu podbiec do nich. Zupełnie nic nie widzę.
Dobra, jest przed nami coś.
O, gitara. No to leć.
Gdzie? Zaznacz.
On nie może. Tam.
A to.
Ja nie mogę w ogóle oznaczyć, ja nie wiem, o co chodzi.
No pewnie musi zmienić gdzieś.
A jak się nazywa w ogóle ta umka?
Nie wiem, pingowanie czy coś.
Oznaczanie. Czekaj, my je weźmy. O, czekaj, ja wezmę.
To weź.
A, ten. Myślałem, że coś mi to da.
A wprost?
Dobra, na 90.
To koło młyna może.
To w sumie jest arsenał.
No a po drodze pewnie będzie drugi, więc.
No już jestem blisko.
Widzę chyba tego.
No.
A no jakieś no, fale są na rzeczce.
Nie, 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 to jest ten robak taki. My mówimy na to, że gówno w wodzie. Ty musisz biec, patrzeć na mapę pod tabem i wiesz, szukać, gdzie jest woda i koło wody tego szukać. Tego raczej nie... Mi się wydaje, że gdzieś koło młyna to może być.
O, mam umiejętność. Cień. Potwory cię nie widzą, lecz wciąż słyszą. Główne i dzikie cele są odporne na te cechy.
Czyli jak biegniesz, to i tak podejdą i tak.
Głupie.
O. Skąd te zombie tyle nagle? Padli? No jeszcze? No.
Jak mrówków.
No, w stronę więzienia da teraz. W sumie ci tak byłeś na tym, to mogłeś jakieś już wziąć młot, czy cokolwiek tam było.
A, no nie pomyślałem.
By się przydało.
Może na tym będzie, na wieży.
No to na dół włażę.
Albo pod wieżą.
Ja jedę na górę.
Pod nie ma nic. Dobra, to wy tam szukajcie, a ja idę dalej na brzeg. Szperać.
Tu jest jakaś bomba odłamkowa.
O kurde, jest koło mnie, chodźcie. Jezu, jak się przestraszyłem.
Czekaj.
Z krzaków wyszedł i wlazł do wody. Kurde, i pół życia nie mam. Boże, mam jeszcze jedną apteczkę. Ej, tylko jedną to nieźle się wyprztykali z tych apteczek. Teraz wy nawalacie, ja tam nie idę.
Na górze się
Macie jakieś mele? Bo tak będzie długo. I możecie zginąć, więc. Czemu on do mnie płynie, kurde?
O wow.
Muszę przeładować.
Wygląda to gówno.
Ja cię też przeładowuję.
To jest apteczka jakby co.
Byłaś. Kurde, jak się rypany teleportują. No wychodzisz czy nie?
Jakby chciała, nie mógł.
Edward. Kurde, jeszcze jeden strzał. O kurde. Padł. Cofnij się, bo może użreć jeszcze na koniec.
Dobra, ja schodzę na dół.
Dobra. To włączam go, nie? Czy jeszcze nie? Czekam na Guzia może.
Czekamy, no.
Ja już jestem.
Dawaj.
Wejdź do wody najlepiej na wszelki wypadek.
W ogóle nie jest, że zgniło szczęk, tylko jest zgniło szczęka. Tak jakby to była ona.
Co to było?
Beczka.
Fajerwerki.
Zobaczyć na górze, mówicie, że jest... O. Lecz, lecz.
Dobra, to ucieczkę za hutą 270.
Tak. No co, Guzia weźmie ostatnią, żeby też miał jakąkolwiek i...
O, to nasze, nie?
Tak, ty podniesiesz, no.
I będą wszystkie trofea nasze.
To jest. Jeszcze muzyka do tego idealnie.
No.
To się chyba skończyło granie. No to bierz. To tam.
Dzida do domu.
Teraz może znowu ktoś będzie czekał na końcu.
Bym chyba kurwicy dostał, nie?
I tak bywa.
To ja będę trochę za wami biegł w razie, bo...
Nie będziesz musiał wszystkich zabić sam.
O.
A, gówno w wodzie.
Co?
Mocno żre i do tego jeszcze krwawienie narzuca.
Wiem, spotkałem się z tym. A da się to zabić w ogóle?
No strzelasz to albo tam nawalasz.
Da się.
Lepiej strzelić, bo na odległość. A jak nawalasz, no to najlepiej mieć jakąś siekierę, młot czy coś mocniejszego, nie?
No, no.
Psy w wodzie, no zaraz padnę.
Harp. Kąpią się.
No ewidentnie.
Ciepło jest, o co ci chodzi.
Już do mnie idą. Dajcie mi spokój.
Nie ma hałku.
Za mną, za mną.
No ja biegnę za tobą.
Kurde, w ogóle w złą stronę pobiegłem. Ty kurde, zapomniałem iść do tego. Do arsenału. No trudno.
To potem sobie pójdziesz.
Mam 3 na 4, później chyba się zeruje na nowym meczu.
No, chyba nie.
Fajerwerki.